Dobra, halo, halo, nagrywamy, nagrywamy. Hej, hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z serii gier z ekipą.
Lubię placki.
Ekipa wraca, już mogliście zauważyć u Wafla. Pierwszy odcineczek kontynuacji tej serii jest ze mną standardowo Nisia, Wojciur i Wafel. Siemano, ekipa.
Cześć.
Cześć.
Yo!
Dzisiaj co? Tryb przygodowy, moi drodzy, odblokowaliśmy. Nie chcę spoilować, ale wiecie, musicie zerknąć na odcinek Wafla, jak to się stało. No i co? Proponuję zrobić błotnistą jaskinię, żeby każdy z nas mógł zdobyć swoje własne wymarzone karwasze. Więc jaki poziom trudności tutaj wybierzemy sobie? Trzeci albo czwarty. No spróbujmy sobie przygodowy czwórka. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Łatwo.
Karwasze?
Tak.
Co to?
Rękawice bojowe.
Rękawice takie, bardzo szybkie, najszybsza broń w grze.
O kurczę.
Normalnie rękawice mają 7 ciosów w serii, a te mają 4. Przez to jak masz wirowanie i falę uderzeniową, to
Dokładnie tak.
Ale to chodzi o te
siekają.
Siek, siek, siek,
legendarne.
Tak, tak.
siekam cebulkę.
Tak, tak, tak. No i co? Ja mam tutaj...
Nie zdobędziemy tego.
Tak, chciałbym się pochwalić, że mam zbroję pod przywódcę bestii i będę miał własną lamę i rój pszczół, także będę władcą dzisiaj bestii.
Kurde, czemu ja... Co jest? Ej, czemu bije tak dużo?
Bestii.
Oh yeah.
Władcą, kurczę, much. <laughs>
Oj tak.
Ej, bo oni są jacyś wytrzymalsi są, nie podoba mi się to.
Dzikus z dżungli.
Mama, help.
No właśnie o to chodzi.
Wiesz, tryb przygodowy, Wojciur, wiesz. Ahoj przygodo teraz.
A patrz, jak będziemy iść ramię w ramię, no to przecież oni nie mają szans z nami dalej.
Przygodeks.
<laughs> Przygody.
Musimy razem, wszyscy naprawdę razem tutaj blisko siebie.
No. Wcześniej to wiesz, latało się samemu wszędzie, rozwalało na luzie, a tutaj już tak nie ma.
O, poziom S. A to ja muszę sobie ulepszyć tego. Czemu ja
Chociaż w sumie jak jest...
Oj tak, oj tak.
przyciągam?
Jak ja mam ten enchant z otchłanią, to lepiej, żebym sam biegał w sumie.
Ała, boli.
Czekaj, a jak masz uderzenie otchłani, w jakiegoś mopka uderzasz, to my też uderzamy w niego mocniej.
Tak, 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 tak. Właśnie. I zużywacie ten efekt wtedy. Więc to
Ała!
A.
jest najlepsze na solo.
Nie bij mnie!
No tak, no tak.
Halo, halo, mosi, mosi.
Ja mam nadal wibrację. Musi, musi.
Ojojojoj, niech tam...
<laughs> O, wszedł i wyszedł.
I tam jest źle, tam jest źle. <laughs> Wszedł i wyszedł.
Wyszedł z 0 HP.
<laughs>
Uuu, Wojciur rozpętał!
Ło. <laughs>
Ale pozamiatał. Się nadaje na replay.
Ja to... Szkoda, że nie widziałem, będę musiał na odcinku zobaczyć.
Ej, ja bym
Tak.
<laughs> Full dusz mam.
O, dobrze, mamy wafla, to on rozgryzie te zagwozdki. Tak jak
Tu nie ma
<laughs>
ostatnio.
zagadki nawet, tu jest, wiesz, klikaj guzik.
Co jest?
O, widzisz?
Co jest?
Cheater.
Ej!
Halo? <laughs>
A nie umie.
Ja nie spróbowałam, mi się nie udało.
Speedrun, biegniemy.
Ej!
Ale oni umierają, ej! Trzeba ich ratować.
Medyk! Biją moje pszczoły! Ratujcie pszczoły!
<laughs> Ratujcie pszczoły! Człowiek leży, ratujcie pszczoły!
Jestem przywódcą bestii.
Moje bestie najważniejsze.
Tak.
Ała, creeper.
Dobra, leczę.
Dziękuję.
Odleczony.
I prosto pod TNT.
Te.
O tak.
Z lewej do prawej.
Tak jest.
Prawy do lewego.
Z lewa do prawa.
Tak jest.
<laughs> Tak wygląda
A ja
Kurczę, jaka to
zabawa.
wolna jestem.
melodia, ej, jak wy znacie te piosenki, ej.
<laughs> Ja jestem DJ-em na imprezach.
I też troluję tutaj, kurde.
<laughs>
Tak jest.
<laughs> DJ Wojciur, ale by pasowało.
Umarłam.
Ej, no wszyscy umarli, a ja tu jestem!
Ej, wszyscy trzej umarli.
Co jest?
Co jest? Co?
Co jest?
Halo?
Chłopaki!
A czemu ty tak nie wolno skipować?
<laughs> Halo?
Wracaj tu.
Już biegnę do was, spokojnie.
Za karę.
W ogóle.
Spokojnie już.
Ciekawe, jak sobie teraz poradzisz, cwaniaczku.
A zobaczymy.
<laughs>
Ja wam pokażę.
Mi tutaj jakieś rękawice wiszą, ale to normalne.
Ja wam pokażę. Ale ja nie mam leczenia.
Wafel, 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 wafel,
Wafel, wafel.
Ej, no.
wafel. No doping.
Tum, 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 tum.
Tak jest. Tak, idealnie. O, może, nie.
Tyryry.
Pół sekundy, pół sekundy.
Mission Impossible.
Dawaj, szybko, szybko.
Robisz to.
Dawajcie.
Wszyscy będą się ratować.
Stoimy lama, atakuj! Pszczółki rój, a to ataku!
<laughs>
Zew
Dawaj,
Dacie radę.
natury, Ace Ventura.
szybko, szybko, lecz. Leczenie najważniejsze teraz.
Co to dla was?
O nie!
Nie no, już nie odleczysz, nie ma szans.
O nie!
Nie, za długo czekałeś, za długo próbowałeś bić.
Ja!
No bo
<laughs>
Nie ma opcji.
ten.
Ale one up, nice try.
Nice
Kurczę, i to się
<laughs>
try. Ej,
wszystko nagrało.
A nie musimy to liczyć.
on już
<laughs>
<laughs> Przecież można wyciąć.
zrobił tutaj.
Nie.
O, dostałam jakiś ten.
O.
Co jest?
Dostałem dwa itemy do tego.
O, Jezu, jakie itemy dobre.
Obietnica łowcy jakieś, ale to useless.
Kto to wziął?
No bo ja już poszedłem do tej opcjonalnej chesta, nie?
Speedrun.
A ja useless dostałam rzeczy.
Speed alert, speed alert.
Halo. A ja to już zebrałam?
Tak jest.
Co jest na moc 50?
Dostałem... Co ja dostałem?
O kurde.
Totem regeneracji.
No ja mam useless rzecz.
O.
Ja mam ze zwierzakami. Ej, ktoś chce? Łuk ze zwierzakami?
Topolo jest zwierzakiem takim, znaczy zwierzakiem.
Topolo jest zwierzakiem.
Hał, hał.
O, o,
<laughs>
<laughs>
okej.
W sensie set pod zwierzaki.
No.
<laughs> Co ja gadam.
Ofensywnie, rozumiem.
Topolo zwierzyniec?
Wafel, wafel, jak tam na fame idziemy?
<laughs>
No.
<laughs> Fame ma?
O weź tak.
Wojtek, co ty robisz?
Jak niektórzy widzowie, wiesz, o weź idź walczyć, nie?
A ja moc 43.
Zobaczymy, co tutaj wylosujemy.
Ho, ho.
Ale strasznie szybko to wyszło. Jezu, dwa uzdrowiciele dostałem na
Gówno. No nie, no znowu?
Uuu,
52.
Nie, no jest...
ja też, duchowy, o panie.
No, ale 52, nie? Więc fajnie.
Liczba wykorzystywanych mikstur szybkości 0. Dziękuję, że mi dajecie takie statystyki.
Piękna sprawa, dobra, czekajcie, sobie tutaj.
No widzisz, ty to nie potrzebujesz leczenia nawet rzeczy.
Dobra, no to druga miejscówka, pierwsza poszła bardzo szybko i musimy wybrać coś konkretnego, także poziom trudności przygodowy piątka, dniowe pastwiska sobie wybierzemy.
Zresztą
Challenge accepted, no i też sklepikarza ostatniego, który nam brakuje, musimy sobie go odblokować. Tajemniczy kupiec.
Nie ostatniego jeszcze, Piglin.
A, Piglin to wiesz, wystarczy golda tylko zebrać, to się sam Piglin przywoła.
Tak.
No ale cóż.
To najpierw trzeba iść na te Ancient Hunts.
Tak jest. O, to może być ciekawe doświadczenie z ekipą.
No, Ancient Hunts w teamie, nie?
O wow. Tak jest, to może być
Ale
To może być spoko.
ciekawe.
damage, co jest? Ej, to jest dziwne, bo ja mam krytyczne na tym ustawione i ja biję z normalnej broni krytyczne. A na łuku mam ustawionego krytyka. Co chodzi?
Czekajcie, zmienię sobie broń.
O!
O.
No to zbagowane najwidoczniej.
No, no patrzcie.
No tu uwaga, bo tu biją już mocno.
Dziwne.
No, potężnie biją.
A!
O, walę chłopowi harpuna, a to mu nic nie zrobiło praktycznie.
Okej, dobra, dam sobie radę.
No, no. Długi łuk.
4 harpuny trzeba w niego wsadzić.
No powiem wam, że jak to zrobimy, to będzie duży progres level itemowy.
Oj tak.
Tutaj naprawdę się trochę...
Lecimy tu w poboczny? Chyba lecimy, nie?
Chodź, bierzemy wszystko.
Jaki macie poziom mocy?
No, wszystko.
Radzę zebrać wszystko. Tu może być dosłownie wszyściusieńko wydropić nam. No i warto, no bo wszystko będzie o wyższym level itemie.
Mhm.
Nawet taki shitowy item. Zaklinaczy, zaklinaczy pierwsze co.
Tak, zaklinacze.
Dobra, jest. Zobaczymy, co tutaj na dole.
O, level up.
O, kolejny punkt mocy, przyda się.
No, bardzo. Szczególnie teraz, jak wiesz, dostajemy coraz więcej tych zaklęć możliwych do broni i tak dalej.
A, bio! Ale oni są mocni.
No.
Dostałam miksturę siły, więc łatwo.
No tu jest jakaś miejscówka, też można zrobić. Też będzie cześcik chyba.
Mhm, tak jest. Ho! Dużo ich. O, i tu jest ten kupiec. Ja nie wiedziałem, że on tu jest.
No, no, no. I tajna misja.
O, czyli teraz to jest w innym miejscu w ogóle.
Arcykryjówka. Tak, arcykryjówka mamy.
A tam coś jest do zebrania, czy ten?
Kupca odblokowaliśmy tylko.
A tam nic więcej nie ma tam na dole.
I tajna arcykryjówka.
Nie, chyba była jakaś brązowa skrzynka chyba była.
No to dobra.
A to.
Ale to nie ma sensu się wracać po brązową.
Tak jest.
Tak.
Ej, to jeszcze w prawo ominęliście. W prawo ścieżka jest.
Kurde.
Gold cześcik tam jest, no, no, no. Czekaj, tutaj chyba skipowało. O, cyk.
O, tak, tu też, tu też.
I cyk.
O, dostałem mieczyk.
Mi się łuk.
Zbroja łuskowa.
Nice.
Jak ja spojrzę. No, łuk 45, wow.
A ja nic nie dostałam.
Oj.
Uwaga, dobra, już. Oj, nie uleczę, nie uleczę.
A, nie, jednak nie, jednak nie.
Dobra. Take cover.
Osłaniamy!
Jest.
Nice. Dobry teamwork. O, i to jest ten statek, którego się szukało godzinami, żeby odblokować tą arcykryjówkę. A teraz jest w innym miejscu, gdzie jest 100% szans.
A, zasadzka i to się pewnie odblokuje nam, dobra.
Ile łuków, a one są beznadziejne wszystkie.
Sierpy.
Same łuki, no.
A ja dostałem kosę dusz na 53.
Tu nic już nie ma.
Ale fajnie.
Wow.
A jaki masz level item? Moc w sensie?
Ja ogólnie mam 44 aktualnie.
O, mam 49.
Co?
No ja mam
No, tak o.
Na postaci?
47, no.
M40.
A, bo ja też artefakty wziąłem słabsze trochę.
A ja 48 mam łuk już, nie?
Żeby, wiecie, żeby były po prostu.
Więc no.
Mhm.
Więc to też co to za spam lamy?
<laughs> Lama się tutaj tepuje, zamiast biec za mną to na teleport, ej.
Eee. <laughs>
Co się będę?
To też moja lama.
To obie lamy.
Po co biegać? Jak można się tepać?
Też masz lamę?
Tak.
O, rzeczywiście, dwie lamy teraz będą się ścigać. Która dalej się tepnie?
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
A tak, bo te wszystkie runy też zbieramy.
Te runy.
Już możemy, także nie tylko wykonywanie misji, ale też zbieranko run. Przypomnienie całe.
Oj tak.
O Jezus Maria.
No jak już tu jesteśmy, to czemu by nie? Dobra, ja już kliknę, ty tam możesz lecieć do nich, okej.
<chuckles>
A zebrałeś runę? Nie.
Oj, przepraszam, kliknąłem chyba do mikrofonu.
A, bo tam jeszcze trzeba było coś zebrać.
No, jeszcze runę zbierasz.
Nie tylko kliknąć.
Nie tylko ten.
A.
Dobra, ja wziąłem. Powinna być już. Ktoś tam zginął?
Mam nadzieję, że to nie trzeba, że każdy osobno zbiera. No, ktoś zginął, no.
Nie, wydaje mi się, że nie.
Wszyscy zginęli. Znaczy obaj, oboje.
Jak?
Dwie osoby.
A to pokaż to miejsce na runę.
Oj.
Idę, idę, idę.
Wojtek, bo ty żyjesz.
A.
<laughs> Już nie.
Nie, już nie.
Telefon się patrzysz, tak?
Nie, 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 nie.
A!
Robiłeś to.
To nie tak <laughs> jak myślisz.
Pomocy!
Robiłeś to.
My idziemy po runę, a tu
Może.
O, przyznał się.
umierają.
Chłopakiem się przyznał.
Popatrzę na godzinę. <laughs>
Tak, zawsze tak mówili. Na sprawdzianie akurat musiałem spojrzeć na godzinę telefonu.
Ja tu nie mam nic do zebrania, także już jak zebrałeś, to jest git.
Gdzie to? To jest ta runa, tak?
Tak, tak.
W tym miejscu była?
Tak, tam gdzie wafel, no.
Aha. Chciałam zobaczyć właśnie. Bo ja widziałam tylko tego, tylko na tych creeperowych lasach.
No i tutaj też jest. To w każdej misji, nie? To mam ile tych run? 8 jest?
Tak, w każdej 9.
9, no.
No ja tego nigdy nie robiłam, bo nie wiedziałam, gdzie to jest.
A, warto, warto.
No. Dostaniesz dobry poziom do ekspienia.
Yeah, boy.
Dostajesz krowi level.
Krowi...
Że bijesz same krówki tylko.
A, krowi level.
O, ale padłem, co jest?
Nie, umarłem. Topolo też padł. No, a było łatwy poziom.
Nie, ja muszę mieć pszczoły. Muszę mieć pszczoły, bo to bez nich to...
O cholera jasna, co jest? Kradnie szybkość.
Moment, czekajcie, też sobie pszczółki walnę może, bo to jest jakieś nieporozumienie tutaj.
Super. Nie tak się nie da grać.
Ej,
Co to za
Nie da się,
a chodźcie w
warunki w
nie.
lewo, tu oczko będzie.
ogóle? Halo.
Okej, dobra.
Chodźcie w lewo, tu oczko.
Nie da się grać w takich warunkach, no.
Jestem, jestem. No i mam lamę i pszczółki, to mogę sobie tutaj teraz zapodać. O, proszę bardzo.
Dobra.
Uwaga. <laughs> Prawie umarł. Chyba jak tu wejdziemy, to nie będzie można przejść.
Nawet blisko nie było.
A nie, można bokiem, dobra.
No tu oko Endera. Idziemy po oko Endera. Znowu będziemy bić takiego jednego wielkiego gościa.
On będzie teraz niezniszczalny, ten typ.
Mm.
Teraz.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. To jest dopiero pierwszy etap.
A gdzie był ten potężny z trafieniem krytycznym?
Wiesz, nawet nie patrzyłem. Leciałem przez nich, wiesz, jak przez masło, bo ja sobie to speedrunowałem.
On chyba był albo tutaj, albo na świątyni.
Nie wiem, to było... Każdy Endersent tam był na kilka hitów dosłownie. Znaczy wiesz, bo to nie warto robić dla challenge'u, bo wiesz, wystarczy tylko to oko zebrać i tyle.
Tak.
I twierdza odblokowana, a nawet nie patrzyłem.
Mhm. Wiesz, jeszcze jak masz streama, co nie, no to nie chcesz przedłużać do 5 godzin.
Tak, tak, bo zaraz by...
I chcesz to zrobić w jakimś normalnym czasie.
A, popadali.
Tak jest.
Już leczę. O, pszczółki jak ładnie tłuką creepery.
Poszedłem na mięso armatnie, uwaga! O.
Tam nie można wejść na górę? A bo on jest tutaj. On mnie zbugował teraz totalnie. Ała? Ej, no nie zamykaj mnie!
<laughs>
Zostaw mnie w spokoju.
No właśnie taki on jest. Tylko cię zamknąć.
<laughs> Terrorysta. No nie!
<laughs> No. O nie, ja chyba wlazłem do pułapki przez przypadek. Ja stąd nie wyjdę.
Wojciur, ratunku!
Czekaj, tepam do was.
Wszystko pod kontrolą.
To dobrze.
Nie.
Ja mam barierę.
Na Wojciura można
Bije się.
O, super.
liczyć. <laughs>
Tepasz się, a tu Nisia wlatuje w creepery.
Boom.
Macie amulecik. Przyda wam się.
Ja też amuleta dałam. Sacz.
Aj.
Od razu leczymy, od razu leczymy, od razu leczymy.
Mhm, tak, bo potem jak będzie dużo trupów, to będzie ciężko.
Czekaj, ja podejdę. Leczę, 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 leczę.
Dobrze.
Uwaga, ale mnie w plery. W plery mnie tak
Dobra. Masz znowu ochronę.
Ale menda. Uff.
Kosa dusz.
Zmęczyłem się jak ta moja postać.
No, czemu by nie? Najwyżej umrę.
Oj, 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 oj.
Nie no, ty pająk i TNT.
Dajcie mi rzucić TNT, bo mam na głowie. Ła, kurde nie!
To dawaj.
To samo znowu, dlaczego ja?
<laughs>
<laughs>
O, wieża!
I tego trzeba zabić.
Patrzcie! O, już nie ma. A była wieża z tych zombiaków.
To rzadkość. Dobra, uwaga na wojdy.
No, bardzo.
Nie wchodźcie w ten fioletowy punkt, bo to osłabia.
Tak, bo bardziej obrywa. Oj.
Au?
Uuu.
Ale.
Boom, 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 boom. I want you in my
I want you in
O, shit.
room.
Dobra, leczę, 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 leczę. Jest, dobra.
Brak strzału, sacz.
Ja też mam tylko 18, coś mało ich, no.
Co? Ja mam
O nie, to jest ten! To on! To on!
Dzikie oko, furia, trafienie krytyczne.
Nie dajcie się trafić! Nie dajcie się trafić.
Tu jest totem jakby co.
O! O!
O, nie dajcie się trafić.
Lipka!
Pszczoły do ataku, Wojciur, dawaj.
Lama?
Lama i my bad.
Nie mam strzału w ogóle.
Nisia, dawaj, ale nie bijcie we dwójkę. Znaczy ten, nie leczcie we dwójkę, tylko pojedynczo.
Dobra.
No chodź, mamy swoją małą armię.
Ciekawe, czy 50 strzał wystarczy.
Zapraszam na małe żądlonko.
Weźcie jeszcze on jak będzie miał mało życia, to ten furię dostanie. I będzie szybko bił.
Ja mu dam furię. Ale on brzydko gada.
To ja biorę harpuny. Będę w niego harpunami walił.
Coś tam mu skrobamy.
Nie no, coś tam robimy.
Skrobiemy go. <laughs> Skrobiemy go powoli.
Po pleckach podrapiemy go.
<laughs> No nie, ciągle jestem w tym efekcie dotknięcia otchłani.
Nawet nie zauważy.
Nie, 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 no jak się obrócił na mnie.
Wafel, on się na ciebie uwziął.
Skubany.
Leczę.
No! On ma trzech typów w zanadrzu, a obraca się centralnie do mnie.
A trafienie krytyczne z łuku, ale fajnie.
Dobra, połowa.
Już połowa za nami.
O, już nie mam strzał, dobra.
A ja mam 30 jeszcze.
Wow.
Co jest? Ale...
A ten co?
Co, ale go wyrzuciło.
O, już furia. Furia, już.
No, no, już się uruchomił.
Furię odpalił.
Wiecie co, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że my tam po tym fioletowym chodzimy.
No, nie powinniśmy.
Może tutaj przejdziemy, zobaczcie, na drugą stronę. A nie, on tam musi chyba siedzieć. To my musimy iść, niestety.
No.
Wojtek umiera.
Ha, przeżyłem. Łatwo.
Żyjemy, żyjemy. Dobra, mamy osłonkę. A, rzecz.
O.
Leczę.
Zabrakło.
Dobra. Nice. Umiera.
Jest!
Leży.
Mamy.
Długi łuk, ale useless.
Czerwony wąż.
Nice.
Czerwony wąż.
Miecz 48, level item. 150, mam uderzenie otchłani.
Ja będę złotą skrzynkę.
Promienisty cios. A jest tutaj.
No, tu się wzięło, ale... A, bo tu trzeba przeskoczyć.
No i tu. Tak, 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 tak.
Au! Czemu spacja nie działała?
Dobry, tam ktoś ma pomysł tą folię bąbelkową.
No. Idealnie pod YouTube'a.
<laughs> Okej,
<laughs>
<laughs>
okej. A to ten, to moja siostra.
No, ale Dungeons to jest taka właśnie fajna gierka, gdzie no to bardzo pod multiplayer to jest. Jakieś zestawy i tak dalej.
No.
Każdy, wiesz, może być kimś innym zupełnie.
To prawda, to prawda.
No nie!
<laughs> Ukradli ci?
<laughs>
<laughs> To specjalnie chyba, co?
<laughs>
Zero strzał. Oddawać mi. Cholera!
Teraz będzie rage.
Dobra, to ja wystrzelam swoje, może mam ich 112.
Wojciech has quit a game. <laughs>
112!
<laughs>
<laughs>
Zarąbisty łuk dostałem. Chciałem go przetestować. Nie ma szans. 112 strzał ma. Fajnie, dzięki, że zostawiałeś coś dla mnie.
O shit.
To z miłości.
Mhm.
<laughs>
Weź se kołczan ten ustaw.
Nie mam żadnego.
To nie masz. Czy ja się ruszyć nie mogę, jak nie ma tego w
A.
Też.
ogóle. Zbugowane.
Oho, no, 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 no.
Ta jest.
O, ej, to już boss.
Ta.
Obiad. <laughs> Zabił dzwonem.
<laughs> Przyszedł! Patrz, przyszedł.
Na obiad przyszedł, ale fajnie.
Zobaczył, że nie ma obiadu, się wkurzył i wysłał ziomków.
A przynajmniej trochę jestem spokojniejszy, bo nie gramy na ostatniej szansie.
Tak. Ale prawie.
<laughs> Wszystko się może zdarzyć.
Mhm.
O nie, i zero strzał. Co ja tak dużo zużyłem?
No nie gadaj.
<laughs> Tego co spychamy. O, przyparty do muru.
Ta, nie ma co zrobić.
Ja sobie strzelam. Trzeba wystrzelać strzały.
Dobra, się wycofam. Uuu, czerwony
Ojej.
Nice.
O, mam jedną strzałę.
wąż. Elegancko.
Taką.
A ja nic nie dostałam. Widzę
Gratulacje. O nie!
<laughs>
<laughs>
Co?
Ja sobie usuwam itemki i słyszę, że coś wybucha.
Prosto we mnie! Ja też. Czekajcie, czekajcie!
Sabotaż!
Proszę nie wychodzić jeszcze.
Nie mam wyrzutów sumienia.
No, no, no.
Przez cały ten run nie miałem żadnej strzały.
Ja też.
Nie rozumiem tego.
To chyba masz Topolo chyba ten <laughs> tytuł odcinka.
To jest tytuł odcinka.
Wojciur bez strzał.
I challenge.
Dostał dobry łuk, nie miał strzału.
Nie dali mu.
No, łuk 55% mocy, czerwony wąż, nie? Strzały szansę wybuchnąć, uderzenie
Ja tak samo.
O, wybuchujące fajne są.
otchłani, grawitacja.
<laughs> Zarąbisty.
I co nie? Fajnie. <laughs>
Dobra. Gotowi?
Przetestujesz co w obozie.
Gotowi?
Gotowi.
Tak.
Dobra. Sprawdźmy, co nas tutaj jeszcze czeka, jaki artefakcik pod koniec tej misji. Jakieś tam statystyki, pewnie tak.
Beznadziejnie.
Pewnie tak.
Wzięliśmy osadnika.
O tak, liczba wystrzelanych strzałów i tak widzisz to?
100% skrzyń.
1000 wszystkie miała.
<laughs> Wszystkie miałam.
<laughs> O Boże.
Nice.
Lekkie pióro, not like this.
Płomienny kołczan.
Dzięki.
Elegancko, elegancko. No i cóż.
A ja mam róg wichrów. Okej, do bani.
O, dawaj broń.
O, kołczan dostałem. <laughs> 57 poziom mocy.
O, kusza dobra jakaś. Nice. W końcu.
No słuchajcie, dosyć duży progres zrobiliśmy, bo też jednak ten tryb przygodowy nam wszedł i pomógł tutaj zdobyć tą moc, podkręcić.
Oj tak, bardzo duży progres.
Także my kontynuujemy nagrywki. Oczywiście zachęcam do zerknięcia na poprzedni odcinek u Wafla. Dziękuję bardzo ekipie za nagrywki. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie siemanko i cześć!
Siema, siema.